Zamach na Charliego Kirka, śmierć Iryny Caruckiej, marsz antyimigracyjny w Londynie. W Polsce za to spór o edukację zdrowotną. I z pozoru to zupełnie różne historie, łączy je jednak jedno: wszystkie są przejawem wojny kulturowej. To konflikt o wartości, tożsamość i normy społeczne. Toczy się na trzech poziomach: jednostek, gdy tragedie stają się symbolami, grup, gdy spór wychodzi na ulicę, oraz instytucji, które kształtują myślenie. Problem w tym, że wojna kulturowa przede wszystkim dzieli. Łatwo dajemy się wciągnąć w schemat my kontra oni. I w tym tkwi paradoks, że poświęcamy całą energię na walkę między sobą, a jednocześnie zapominamy, że w niektórych kwestiach mimowolnie jesteśmy po tej samej stronie. Choroby takie jak nowotwory krwi nie pytają o poglądy, a w Polsce taka diagnoza pada co 40 minut. Tak wygląda zestaw, dzięki któremu możesz zostać potencjalnym dawcą szpiku i być dla kogoś szansą na uratowanie życia. Wystarczy pobrać wymaz z policzka, odesłać go do Fundacji DKMS i zostajesz wpisany do bazy potencjalnych dawców szpiku. Rejestracja to odpowiedzialność, dlatego poznaj wszystkie zasady i świadomie zdecyduj, że jesteś gotów uratować komuś życie. Link w opisie.